Cześć, witam Was wszystkich na kanale Piłka i Kosz w programie w sobotę z samego rana. Będzie program na żywo, będę tutaj nawijał o tym, co nas czeka dzisiaj. Właściwie głównie o Lechu Poznań po raz kolejny, o poznańskim kolejorzu, bowiem Lech dzisiaj wyjeżdża do Gdańska na mecz z Lechią Gdańsk. Przypomnę, w zeszłym sezonie Lech przegrał w Gdańsku jeden do zera po błędzie sędziego, ale ogólnie rzecz biorąc Lechia w tamtym spotkaniu po prostu była lepsza od Lecha i zasłużyła na tamto zwycięstwo. Mimo tego wszystkiego, prawdopodobnie może jakby ten gol nie był uznany, to Lechia by strzeliła tego, tą bramkę prawdopodobnie, bo nie możemy być tego pewni. Natomiast sędzia tam uznał tego gola, więc nie było co zbierać. Lech już nie odrobił strat, przegrał jeden do zera. Ten sezon dla Lechii nie zaczął się najlepiej, bo swój pierwszy mecz przegrali. Natomiast kolejnym ich minusem jest to, że mają pięć punktów minusowych przez Komisję Ligi, która nałożyła karę dla Lechii. Dlatego sam sezon zaczyna się bardzo ciężko dla Lechi, dla lechistów, bo pięć punktów na minusie, a do tego przegrany pierwszy mecz, więc to najlepiej nie wygląda. Natomiast przeciwko Lechowi Lechia Gdańsk potrafi się zmobilizować. To jest mecz dla nich bardzo istotny. Grają u siebie, bardzo potrzebują zwycięstwa. Przegrali, tak jak mówię wam, pierwszy mecz i mają te pięć punktów na minusie, więc oni po prostu w każdym kolejnym meczu muszą walczyć o trzy punkty, muszą walczyć o zwycięstwo, żeby mieć szansę utrzymać się w tej lidze. Większość ekspertów uważa, że Lechia spadnie z ligi. Natomiast ja wierzę w to, że Lechia jest w stanie się utrzymać, ale no na pewno musi grać lepiej, jak w tym pierwszym meczu. Bardzo ciekawe spotkanie moim zdaniem o dwudziestej piętnaście w Gdańsku właśnie dzisiaj. Na sam koniec dnia właśnie odpalamy Kanal Plus i oglądamy mecz Lechia Gdańsk-Lech Poznań. Co do Lecha Poznań, bo o tym klubie wiem dużo więcej, siedzę oczywiście na co dzień, interesuję się kolejorzem, kibicuję od ponad trzydziestu lat zespołowi z Poznania, dlatego wiem mniej więcej wszystko przed nadchodzącym właśnie dzisiejszym meczem w Gdańsku. Zacznę od tego, że Luis Palma, nowy zawodnik Lecha Poznań, kupiony z Celticu Glasgow, właściwie na razie wypożyczony z Celticu z możliwością wykupu za cztery, cztery i pół miliona euro, czyli to byłby oczywiście rekord Ekstraklasy, bo na ten moment rekord należy do Legii, którzy podczas tego okienka transferowego wydali na Rajowicza trzy miliony euro. Co prawda Boguś Leśnodorski uważa, że było inaczej, ale oficjalnie to Legia wydała trzy miliony euro, więc trzeba traktować ich jako rekordzistów, jeśli chodzi o najdroższy transfer przychodzący do Polski. No natomiast jeśli tego Luisa Palmę podpisze Lech Poznań, to szybciutko będzie pobity ten rekord. Ale czy tak będzie? No nie wiem, nie mam pojęcia. Na ten moment czekamy na debiut Luisa Palmy. Podobno jest y, gotowy do tego, żeby zagrać już dzisiaj, ale jeśli chodzi o, o to, czy zacznie od, od pierwszej minuty to spotkanie, no to mam co do tego wielkie wątpliwości. Myślę, że jeśli Luisa Palmę e, dzisiaj zobaczymy w tym meczu, to raczej wchodzącego z ławki rezerwowych. A w tym momencie jesteście na kanale Piłka i Kosz i z samego rana nawijam do Was głównie o Ekstraklasie dzisiaj. Zapowiadam mecz Lechii Gdańsk z Lech Poznań. To są drużyny, które bardzo potrzebują zwycięstwa, bo Lech przegrał mecz inauguracyjny z Cracovią u siebie jeden do czterech i to jest najwyższe najwyższa przegrana mistrza Polski od ponad stu lat, bo żaden mistrz Polski na inaugurację nie przegrał trzema bramkami, no więc Lech Poznań lubi pobijać wiele rekordów, bo najpierw pobił ten negatywny rekord z Cracovią, a potem pobił rekord pozytywny, wygrywając siedem do jednego z Breiðablikiem, z drużyną z Islandii, najwyżej w historii wszystkich polskich drużyn grających w pucharach europejskich, więc Lech potrafi w obie strony pobijać rekordy. Zobaczymy, jak będzie, jak, jak, jakie będą następne. Yy, więc tutaj będzie taka odpowiedź, czy Lech, jaki jest Lech, czy jest taki jak właśnie w tych meczach z Legią w Superpucharze i w meczu ligowym przeciwko Cracovii, czy będzie też taki niesamowicie skuteczny jak w meczu pucharowym w eliminacjach Ligi Mistrzów właśnie przeciwko drużynie z Islandii. No ja mam nadzieję, że Lech przede wszystkim zagra skutecznie jak w tych pierwszych dwóch meczach, że ten mecz wygra. Na sam koniec biorę w ciemno nawet wynik jeden do zera, bo tutaj po prostu liczą się trzy punkty, żeby zbierać. Tym bardziej, że w pierwsze spotkania wygrał i Widzew, i Raków Częstochowa, więc już Lech ma straty do tych drużyn po trzy punkty. Powiedzmy, weźmy pod uwagę to, że te drużyny wygrają po raz kolejny, no to może już być sześć punktów. Dlatego Lech po prostu musi powalczyć o zwycięstwo w Gdańsku, no ale jeśli chodzi o ekipę z Gdańska, to jest ta sama sytuacja. Oni po prostu bardzo potrzebują tutaj zwycięstwa i właśnie taki mecz z Lechem może też im pomóc w tym, żeby w tej lidze się utrzymać. Ja wam przypomnę, że właśnie w zeszłym sezonie ten mecz z Lechem był kluczowy, bo od tego meczu wygranego przez Lechię jeden do zera już Lechia po prostu grała lepiej i zdołała na koniec sezonu zagrać bardzo dobre kilka spotkań i dzięki temu utrzymała się w Ekstraklasie. A powiem wam szczerze, że pięć siedem kolejek przed końcem to mało kto w to wierzył, że tak właśnie będzie. Ja wierzyłem, bo po prostu No siedzę już w tej lidze od ponad trzydziestu lat i zdaję sobie sprawę, że jeśli ktoś nie ma formy, no to, to nie znaczy, że już spadł, że za chwilę kto inny może nie mieć tej formy, że tutaj mamy po prostu taką sinusoidę i większość klubów w Ekstraklasie gra właśnie w ten sposób, że raz ma formę, raz jej nie ma. Dlatego na końcu wierzyłem w tą Lechię, no i nie pomyliłem się, bo Lechia utrzymała się. I jakbym miał typować ten sezon, to także typuję, że Lechia Gdańsk się utrzyma, tym bardziej, że ja bym chciał, żeby został w Ekstraklasie. Mieszkam z chłopakami z Gdańska. Pozdrawiam Was tutaj z tego miejsca. Bardzo fajne chłopaki, dobre ziomki moje, więc to, że ja jestem z Poznania, a oni są z Gdańska, dla mnie to nie ma znaczenia. Kiedyś też mieszkałem pięć lat z kibicem z Pogoni Szczecin, także świetnie się rozumieliśmy. Oglądaliśmy mecze Pogoni i Lecha, kibicowaliśmy swoim drużynom. Do dziś gdzieś tam to, to mi pozostało, że gdzieś tam jak Pogoń gra, to gdzieś tam im kibicuję i gdzieś tam myślę o tym Przemku właśnie. No, jeśli chodzi o skład Lecha, jak będzie wyglądał ten skład dzisiaj na mecz z Lechią? No, według mnie tutaj nie będzie za dużych zmian w porównaniu do meczu właśnie z Breidablikiem. Będzie moim zdaniem przynajmniej, moim skromnym zdaniem przynajmniej Lech Poznań wyjdzie najsilniejszym składem, jaki może wystawić w nadchodzącym meczu. Oczywiście wszyscy powinni być w stu procentach zdrowi, ci co wybiegną na murawę. Myślę, że w bramce zobaczymy oczywiście Bartka Mrozka, najlepszego naszego bramkarza. Na prawej obronie już się zastanawiałem nad tym, ale myślę, że mimo wszystko zagra Joel Pereira, bo gra bardzo dobrze, a Lech Poznań właściwie ma taką taktykę, że wszystkie akcje właściwie przechodzą przez Joela Pereira. Właściwie jak Joel Pereira nie gra na swojej pozycji, to Lech nie wie co grać. Na ten moment Joel Pereira jest właściwie prawie całym atakiem Lecha Poznań. Wszystko dzieje się z prawej strony i moim zdaniem tutaj nie będzie kombinował Niels Frederiksen i nie będzie wystawiał Roberta Gumnego, ale mógłby. Mógłby w meczu z Lechią Gdańsk wystawić, e, jeśli chodzi o kwestie obronne, ale jeśli chodzi o atak, to będzie naprawdę brakować nam tego Joela Pereiry, więc myślę, że to on wyjdzie od pierwszej minuty. Na lewej obronie może zostać zastąpiony Gurgul, e, że Moutinho, zawodnikiem kupiony, zawodnik kupiony z Jagiellonii. Myślę, że tutaj jest duża szansa na to, że Gurgul właśnie odpocznie, a w jego miejsce na lewej obronie zagra João Moutinho. Jeśli chodzi o środek obrony, no to widzieliśmy, że Antonio Milić grał w pucharach razem ze Skrzypczakiem. Jeśli chodzi o ligę, to tutaj myślę, że wyjdzie. No właśnie, Milić wygląda świetnie, jest naszym najlepszym środkowym obrońcą i do tego dochodzi bardzo często do sytuacji strzeleckich. Świetnie wygląda w powietrzu, bardzo dobrze uderza głową. W pierwszym meczu pamiętam z Legią cztery oddane strzały. Jeden strzał ląduje na poprzeczce. Moim zdaniem Milić to jest taki pierwszy wybór Nielsa Fredriksena, jeśli chodzi o środek pola, ale jakbym miał stawiać, to gdzieś tam dam mu odpocząć w tym spotkaniu i ja tutaj chyba widzę mimo wszystko Skrzypczaka z Douglasem na środku obrony. Jeśli chodzi o środek pomocy, no to czy Kozubal dostanie trochę odpoczynku, nie wiem. Możliwe, że tak. Czy Jagiełło dostanie odpoczynek? Nie wiem. Też możliwe, że tak. Myślę, że Leon Bengtsson grający w ostatnich meczach zagra w tym meczu. Jest to raczej pewne. Jeśli chodzi o Aliego Gholizadeha, czy zagra od pierwszej minuty? No miałbym co do tego pewne wątpliwości. Ale na pewno w tym meczu go zobaczymy. No i teraz mamy jeszcze w środku pola Pablo Rodrigueza, który jestem przekonany, że zaliczy debiut właśnie dzisiaj z Lechią Gdańsk. I mamy tego oczywiście Timothy'ego Oume, który wyglądał bardzo dobrze według ekspertów, według mnie wyglądał średnio w pierwszym spotkaniu. Oczywiście był bardzo odważny, ale popełniał błędy, trochę strat, ale na pewno Timothy'ego w tym spotkaniu także zobaczymy. No i oczywiście na środku ataku tu nie ma co do tego żadnych wątpliwości, że kapitanem w tym spotkaniu i naszym głównym napastnikiem będzie po raz kolejny Mikael Ishak, zawodnik, który strzelił w końcu pierwszego hat-tricka w barwach Kolejorza. Przypomnę, że już gra od pięciu lat w Lechu Poznań i strzelił już dziewięćdziesiąt cztery gole dla Lecha. Więc że to jest jego pierwszy hat-trick, no to to jest trochę niespotykane i trochę niespodziewane dla mnie i dla większości chyba fanów Ekstraklasy, no ale taka jest prawda, że Mikael Ishak, najlepszy zawodnik Lecha Poznań w ostatnich latach, po prostu w końcu strzela swojego pierwszego w życiu hat-tricka i to jeszcze z trzech rzutów karnych, ale miał tam dwie sytuacje jeszcze bardzo dobre, ale z woleja nie uderzał najlepiej, więc tutaj ma jeszcze trochę do poprawy. Jesteście na kanale Piłka i Kosz. W tym momencie zapowiadałem Wam mecz Lecha Poznań, który jedzie dzisiaj do Gdańska na mecz z Lechią. Mecz rozpocznie się o godzinie dwudziestej piętnaście. Przypominam, wcześniej mamy jeszcze dwa spotkania w Ekstraklasie. Wczoraj także dwa spotkania mieliśmy. Remis Arki Gdynia z Radomiakiem Radom i na początek dnia zwycięstwo Cracovii Kraków. Cracovii Kraków. Cracovia wygrywa swój mecz także wysoko, więc jeśli chodzi o Ekstraklasę, będziemy oczywiście w najbliższych dniach zapowiadać kolejne mecze, podsumowywać Ekstraklasę, a dzisiaj to już będzie wszystko na kanale Piłka i Kosz w programie na żywo. Mam nadzieję, że będzie dzisiaj mieli, mieli przyjemny, fajny dzień. Jest sobota przed nami, więc bardzo zazwyczaj sportowa sobota piłkarska. Mamy Ekstraklasę, pierwszą ligę, drugą ligę.
Są także mecze towarzyskie klubów zagranicznych. W niedzielę mamy, powinniśmy mieć pierwszy mecz Barcelony, ale jednak znów nie zobaczymy. Zobaczymy, jak będzie. Teraz już kończę. Życzę Wam miłego dnia, miłej soboty. Pamiętajcie o subskrypcjach kanału Piłka i Kosz, o kciukach w górę i o komentarzach. Ja już kończę i widzimy, słyszymy się wkrótce. Cześć.